Cześć moi drodzy, tutaj Ślepy Gracz. Dzisiaj DiRT Rally dwa zero. E, pora na samochody z napędem na cztery koła. Mm, była wrzutka właśnie z napędem e, na tył, gdzie jeździłem B M W M trzy. No dzisiaj polecimy e, czymś e, też nieco mocniejszym.
Five, four, three, two, one, go.
No więc zobaczymy, jak to mm, wyjdzie.
Six right long, opens of a crest, thirty, flat right and flat left of a crest, one hundred and twenty.
Także co, lecimy, nie? Oczywiście w miarę ostrożnie. Jakby kto pytał, właśnie śmigam padem, więc tutaj, jeżeli chodzi o operowanie gazem, powinno być nieco lepiej.
Six left of a crest, very long, sixty.
No i lecimy, nie?
Six left of a jump, opens long, eighty.
Oczywiście Polska. Cień mój już ucieka poprzedni, więc przydałoby się nieco przyspieszyć.
Six right of a crest, fifty.
Wow, to rzuca.
Slow, six left thirty, turn hairpin right, around bales.
No zobaczymy, co nam z tego tutaj wyniknie. Tak jak powiedziałem, gierka fajna. Tutaj trzeba będzie uważać przy tych balach. Wow, wow, wow.
fifty. Six left, opens thirty.
Ale poleciałem w pole. No cóż, nie można mieć wszystkiego.
Four left, forty.
Tutaj samochód jest całkowicie seryjny.
Five left of a crest, one hundred.
I nawet da się to opanować w jakimś tam stopniu.
Six left long, opens of a jump, fifty.
No zobaczymy, zobaczymy, czy ślepy da radę tym razem. Tutaj pewna osoba się nawet pytała, czy faktycznie mm, jestem niewidomy.
Four right long tightens, into six left of a crest, extra long, opens, eighty.
Nie, jeszcze widzę. Na tyle, żeby móc się właśnie bawić. Ale to pole widzenia jest dosyć, dosyć ograniczone. Także no jest to wyzwanie dla mnie. Chyba może tutaj troszeczkę więcej gazu.
Keep middle of a jump,
Oczywiście replaya nie będę wam e, pokazywał, uważam, że to nie ma sensu.
one hundred. Turn unseen narrow, four right long,
Chociażby, o, światła sobie włączymy. Chociażby ze względu na to, że e, po prostu już widzicie, jak jadę, nie?
opens, thirty.
Tutaj trzeba ewidentnie zwolnić. Zwykle tam tyłkiem wychodziłem.
Flat middle of a jump, one hundred and eighty. Six left long, opens of a jump, thirty.
Prędzej czy później też e, przerzucimy się na mocniejsze maszyny, ale póki co tutaj
Six right long, opens of a crest, fifty.
niby cztery cylindra fajnie brzmią. E, tak jak powiedziałem, e, przerzucimy się na mocniejsze maszynki, ale trzeba startować od tych e, w miarę, które się jeszcze ogarnia,
Four left long, into four right narrow, opens of a crest, tarmac, eighty of a crest, slow, unseen turn, one left,
bo pewnie Audi S dwa grupy B to bym zaraz rozbił zupełnie.
two hundred.
No po raz pierwszy udało mi się przejechać ten zakręt bez e, większych problemów.
Keep right to chicane, one left. Five right exit, fifty. Six left, two hundred and fifty.
Tu oczywiście musiałem zaczepić, to jest standard. Fajnie z boku wygląda, tylko nieco się ubłocił. Zobaczymy, jak tam oponki wytrzymają.
Turn three left long, opens over crest, gravel,
Prędkość oczywiście tutaj w milach, nie, w, sorry, w kilometrach. Wcześniej miałem w milach, a to ze względu, że nie przestawiłem po prostu um, tutaj trybu wyświetlania.
thirty. Turn three left long, eighty.
Nawet ładnie weszliśmy w ten zakręt, całkiem spoko.
Four right long, opens thirty.
Tu wylecimy, ale choinka oszczędzona, więc na plus dla nas.
Six left of a jump, into six right long,
Wow, wow, wow. Troszeczkę tam błotka było i zaczęliśmy grząznąć. No tak, ta gra właśnie e, przecież e, jest pod tym względem wybitna, że jak się jeździ po kolejnach, to już dosyć ciężko to idzie.
over crest, opens, keep middle of a jump, to jump, into sudden caution, two right, three left, thirty,
Są one odczuwalne.
six right long, thirty, six left of a jump, opens of a jump long,
Nie, no to jednak nie to samo, co tylny napęd. Nie da się poszaleć. Już myślałem, że na tych zakrętach to wyjdzie jakoś e, fajniej.
to keep middle of a big jump, thirty, five left, into three right long tightens,
Tak patrzę. Przydałoby się nieco przyspieszyć.
into five left,
Ale też chciałbym dojechać, wiecie, w całości.
fifty,
Lekko bokiem. Hamulca ręcznego nie używam. Wydaje mi się, że nie ma mm, teraz potrzeby. No i co? No i zbliżamy się powoli, powoli do mety, nie?
six right long, opens over crest, to keep middle of a crest, into six right, extra long, over finish, to stop.
Wow, wow, wow. Taki, wiecie, szybki odcinek. Mam nadzieję tylko, że jest! Udało się. W pewnym sensie oczywiście. Cztery minutki. Myślę, że nie było źle. E, także co, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Widzę, mm, nie było aż tak źle grupą A, chociaż mogło być e, nieco, nieco e, lepiej. Zejść tam cztery piętnaście, ale mniejsza z tym. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to oczywiście kciuki w górę, komentarze. A jeżeli jesteś tu pierwszy raz, zostaw subskrypcję i dzwoneczek. Także tyle ode mnie na dzisiaj. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Cześć.